Siemano, tu Diablo kropka p l, witam w kolejnym odcinku z gry League of Legends. Jest to custom nagrywany dla strony Lol Ponad Wszystko. Ten link do fanpage'a będzie w opisie. Jesteśmy tutaj na razie podczas ekranu wybierania postaci, żeby wam tutaj dobrze wszystko opisać. Właśnie tak chciałem. Hej, co jest? What the fuck? Co się puknęło? No nie wierzę, ktoś wyszedł. A ja już tu zaczynam nagrywać. A dobra, niech sobie będzie tutaj nagrywanie, a co? Opiszę przy okazji wszystko. Więc to jest, będzie custom dla strony LOL Ponad Wszystko. Ludzie nas opuszczają. Cholera. Yy, czemu Madness wyszedł? What the fuck? What the hell? Mózg rozwalony. Nie wiem, co się dzieje. No ale no dobra, nie wiem, co tu się stało się. Ale... Więc to będzie yy, custom dla strony LOL Ponad Wszystko. Link do tej strony macie w opisie. Yy, od pewnego czasu tam jestem adminem, więc jeśli możecie, to dajcie tam łapkę w, w górę dla tej strony i w ogóle yy, i chamska reklama tutaj, tak, Diablo się sprzedał. Yy, Ogólnie to na tej stronie będzie, pojawiają się ciekawostki dotyczące Lola, tam wiecie, że co nowego się będzie działo i w ogóle w, to będzie tam pokazane, więc jeśli chcecie do jakieś informacje o tym, co nowego w LoLu, to mm, będziecie mogli, to jak chcecie te informacje, to po prostu tam będą one pokazywane. Nie wiem, czy tak szybko jak to wychodzi, ale chyba tak. Może jakieś opóźnienia? Nie wiem, chyba raczej najszybciej jak się da, to tam będzie, będziecie informowani o tym, co się będzie działo. Dobra, mam nadzieję, że teraz wystartujemy.
I będzie dobrze. Eee, top. No, dajcie mi top. What the fuck? Co oni mają za strategię? Madness stop. Wasze strategie mnie niszczą. No to ja może wezmę...
Captain Teemo on duty.
Nie, żartuję.
Valoran will know harmony.
Mm, nie. Nie chcę iść z czymś, z czym dawno nie grałem. Bardzo dawno to nie, nie grałem Poppy, więc nie chcę zlamić.
I will be the best.
Eee. <laughs> Czemu? To ja może sobie skoczę
They will regret opposing me.
tym. Albo tym. Jeszcze nie wiem, nie wiem, nie. No, Darius. Żeby nie było za biednie. Niech będzie Darius. Madness ma jakieś dziwne strategie bojowe. Mam nadzieję, nadzieję, że dźwięki w ogóle się wszystko ładnie nagra, bo sprawdziłem przed tym, nagrało niby, ale wiecie, to jest action. To mój jest action, więc moje wszystkie programy zawsze mogą dostać dziwnych odwałów. Dobra, mam nadzieję, że teraz nic nie przerwie, więc zaraz będziemy się widzieć w ekranie lub na ekranie ładowania. Okej, jesteśmy już na lub w ekranie ładowania. Zwał, zwał. I e, możemy teraz zobaczyć ich oraz nasz tam pełny team. Czyli u nich Lucian, Jaximius i Ziggs Evelynn. Tutaj jeszcze ktoś, który zapewne jakiś czas się załaduje. U nas ja, Darius, Kayle, Rengar, Zyra i Xin Zhao i Report Rengar for No Skin. Eee, a więc jak to wygląda, to tak, Rengar i Zyra u nas na bocie, Kayle na midzie, Xin w dżungli, ja na topie. Tutaj Lucian i ee, ktoś na bocie. Jax albo Riven na topie, Ziggs na midzie i Evelynn yy, na dżungli. Dobra, to teraz musimy tylko poczekać, aż się wszyscy załadują, a to trochę potrwa. A ja nie mam tutaj żadnych dobrych żartów o Zusie lub o innych rzeczach, więc sorry bardzo, nie. Będziecie się nudzić przez ten czas. Zanudzę was na śmierć.
Gdyby był Miciak, to byśmy może podowcipowali o czymś, ale że Miciakowi się rozwalił LOL kompletnie, został tam bam! Ktoś bonzo włamał mu się na kompa i zniszczył mu LOLa. I no niestety tak się dzieje, jak się zadziera z Bonzo i jego armią. Ech, dobra. Niech się wszyscy załadują. No szybciej. Szybciej, szybciej proszę. Szybciej. To szybciej, mordy! Hmm. Wolałbym chyba z tą Riven walczyć niż z Jaxem, ale... Nigdy nie wiadomo. Może będzie solo bot, a ja dostanę dwóch na topie. Będzie jeszcze lepiej. Nie żartuję, proszę, nie. Nie róbcie tak. Ogólnie Evelynn będzie mnie wkurzać strasznie z tymi gangami. Ona nie ma jakichś, nie wiem, mocnych, bardzo mocnych gangów, ale wkurza tym, że niewidzialność i wardy gówno działają po prostu. No nie oszukujmy się. Come on! Czemu ja mam tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Fuck this shit. Wszyscy się od dłuższego czasu nie ładują, ale to zaraz przejdźmy. Jak zaraz nie załaduję, to znaczy, że zaraz wszystkich załaduję i wtedy zacznie się gra. Bo ja mam takiego buga właśnie, że poziom ładowania szybko dochodzi do jakiegoś poziomu. No, a właśnie, i właśnie, i potem się zacina na jakiś dłuższy czas. Później znowu zaczynają wszyscy ruszać i nieraz jeszcze się zdarza tak, że później znowu ich przywiesza, ale to nieraz. Tutaj na przykład wszyscy się ładują, oprócz Madnessa, który ma siedemdziesiąt. O, ładuje się. W ogóle zaczynam... Szkoda, że nie nagrywam tego z kamerą, bo teraz tak dziwnie macham łapami, jakbym coś chciał przedstawić. The fuck. Coś stało z moimi ręką. Dobra, zaczynamy. Ja wziąłem moje runy oczywiście. I am the beton, I am the tank, you don't kill me, man. A jedziemy z koksem. Rengar A D carry. Kto jest na topie? Nie wa ważne.
My destination is clear.
Ja obstawiam Reda.
Thirty seconds until minions spawn.
<laughs> What the fuck? Famous. Dobra, Rengar, gdzie jesteś? Nagram cię specjalnie. Patrzcie. To jest fame. O, fame. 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 Fe, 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 fame, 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 fame. Dobra, koniec. Koniec fejmu. Skończyło się. Skończyła się zabawa, kurde! Przykro so much, że aż wcale. Czyli mam double topa. No fajnie! Bam! Double kill w piątej. Abym się śmiał. Abym miał bekę z nich. A po prostu bym miał z nich bekę. Uznałbym, że to głupie raki. Nie umiem grać. Nie, nie. Nie ma tak łatwo. Ja się nie dam zastraszyć. Głupie raczki. No cześć, Jaximus. Gdzie twoja koleżanka K U, Bany, ba, ten Bany Riven K i w ogóle, że wie, wiecie, Battle Bany Riven i to jest króliczek, bo ona jest... Ona jest na bocie! Oszukali mnie! No już chciałem mówić, że Jax będzie miał Riven do zabawy. If you know what I mean. Man. Nie! On mnie zestunował! O nie! First Blood Lana. Co? O kurwa! Co tam się stało się?
Make no mistakes.
Ja też jestem słaby, no ej, ludzie. Nie, stuny! Nie! Nie, super. Nie! Ignite, nie. Czemu on ma taki damage? To mu daje tylko osiem. Czyli ma runy pod damage, ostro. Okej. Gdzie jest? To jest here. Kient. Czyli klepiemy towera do szóstego. Ej, pierwszy raz widzę ten skin w grze. The hell. A to dziwnie wygląda. Czy fajnie, ale tak nie wiem, jakoś przyszłościowa Kayle. Kayle z przyszłości. Future Trunks. Co? Życie, życie jest nowelą. Dalej nie pamiętam tekstu.
With overwhelming force.
Życie, życie. Nie wiem, czy będzie jeszcze jeden. Jak będzie jeszcze jeden, to mogę nagrać. No bo, bo wcale. Bo wcale nie pi-, bo wcale nie pingowałem. Nie, wcale. Życie, życie jest nowelą. A zaskoczę i zmaksuję E. Nie.
An enemy has
Czy mógłbym? Ale to tak...
My destination is clear.
Nie wiem, ja potrzebuję damage. I need more damage. Życie, życie jest nowelą. Raz pod wozem, a raz nie.
An enemy has been slain.
Co? Co ja śpiewam w ogóle? Ja nie rozumiem siebie. Ale on będzie mnie wkurzać. I to strasznie.
Above all,
Ja go będę wkurzał tylko pasywką. Jedyne czym mogę! Smutno mi teraz! On będzie mnie wkurzał tym stunem. I to strasznie, bo to niweluje damage. To jest złe. No!
I have my
An enemy has been slain.
Frajer. Ale naćpał się tymi te potami teraz. Chryste, panie. Ale on poty ćpa. Chryste, panie.
Carve a path.
Chryste, panie, ile potek. No więcej matka nie dała ci w naturze. Ja pierdzielę, diablo, o czym ty gadasz? Przestań.
Stay alert. Never retreat. Noxus will rise.
Aha, on odpalił ulta. Ciekawe. Naprawdę.
Witness true strength.
Czy to znaczy, że on nie ma ulta? Hej.
An enemy has been slain.
To mi powie teraz, ile cooldownu ma Jax. Piszcie w komentarzu, ile C D ma Jax na ulcie. A ja na pewno teraz to zobaczę i będę wiedział, za ile będzie miał on ulta. Dzięki wielkie za wsparcie. Co? I weź tu samemu za kurde publikę tutaj, nie wiem, próbuj rozbawić. No nie da się samemu, no nie da się kuźwa samemu. Ja tu ciekawe bym musiał mieć rzecz, co ciekawego dzisiaj się zdarzyło w moim życiu. Nic się nie zdarzyło, no kurde. Weź spadaj. Jezu Chryste. Weź się odwal.
Has destroyed a turret.
On wykorzystuje, że nie mam ulta. Fajnie. Też cię podpalę, śmieciu. I co? Też cię podpaliłem, śmieciu głupi ty. No kolejny, który ćpie poty. Ja pierdzielę, pięć potek na H P. No tu się jebnij, chuj. Tu się jebnij. Tu w ryj. Tak prosto. Się jebnij. Co wy macie z ćpanym potem? Nie masz na co kasy wydawać. Za te poty byś se wardę kupił, a nie. Kretynie. Ale nie, on musi ćpać poty. Boże, kto tam się dobija?
An enemy has been slain.
Przyszli do niego w dwóch. No cześć.
Strength above all.
Mogę? Dzięki. Siema. O, idź, ci cię nie ma. Niech tego bym nie zasitował. Mam ult, ale co mi po ulcie?
Opposing me.
To gówno ma siódmy level. S S. O, re.
I do not tolerate cowardice.
To gówno.
An ally has been slain.
Ja chciałem brać Jaxa, ale to by było nudne Jax na Jaxa.
Enemy has been slain.
To by była najnudniejsza gra w moim życiu. <clears throat> Kto jeszcze fiduje? Jej, Madness fiduje razem ze mną! Cieszę się, o, cieszę się. Nie jestem jedynym fiderem. Jej! Xin, jak chciałeś zgangować, to miałeś tą okazję jakieś paręnaście sekund temu. You know. Ups.
Carve a path.
O Chryste, on ma cztery poty. O Jezu, ba. O babuniu. Niewszczepione.
Pewnie. Większy damage. Aha.
I will not rest.
Weź go nie goń, chłopie. Kongres Nowej Prawicy. Będę to reklamował przy każdej wolnej chwili. Co? O co chodzi? Ja nie słyszałem. Feniks Nowej Prawicy.
My destination is
I tutaj będzie ręka Nowej Prawicy, bitches. Łocie, wariacie! Kate, Kate, Hale, mogłaś się ultnąć. Wariacie ty. Łochy, łochy, wow, ale poobijano. Te ich speedy, te emocje. Ty, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Tam się Jax czai! Uciekaj! O Jezu. Jaki... Wow! Ale ten ult zarąbiście wygląda.
I have my
Bożeż madness. Co to odwalasz? A to łapa.
strength.
Łapy w kosmo lecą.
An enemy has been slain.
No, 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 no!
Your team has destroyed a turret.
Ło ten powrót.
An ally has been slain. Killing spree.
Ło chyba no calculation.
Killing spree. You have
A to już calculation. Kalkulacja, bitches. O Chryst.
I will
O Jezu. trzydzieści siedem H P. To też była kalkulacja, żebyście sobie nie myśleli.
Hu, postawa czempiona. Kongres Nowej Prawicy wygrywa. Sprzedałem się jak nic. <clears throat> Sprzedałem się, już każdy to wie. Lesuło nie! Jak on mógł przegrać z tą bitwą? Boże, ja nie. <laughs> Nie. zero dwa jeden jeden zero trzy jeden trzy dwa dwa. O, o, Riven jest najbardziej na dwa. To było dziwne.
My destination is clear.
What te wariaty te Jaxy te. Te Jaxy teraz takie wariaty, styl szalonego gimba. I w ogóle. Jezu. Muszę przestawać, przez, przestać obrażać wszystkich na moich filmach, bo to jest niedobre, złe i potem będę miał multum hejtu. E, diablo, kutasie, nie obrażaj. What the fuck?
I do not tolerate cowardice.
Zżynanie od innych youtuberów. Będzie zaraz jeszcze, że żydasz od innych youtuberów.
Double kill.
What the war... What the?
With over overwhelming.
Triple kill.
What the? E, Kayle?
Your team has destroyed a turret.
Kayle?
Quadra kill.
What? Ej, ej, ej!
An ally has been slain. Enemy double kill.
Łocie nie ma pęty.
An enemy has been slain.
I have my
Fejgot! Aż musiałem nagrać tamtą scenę.
They will regret opposing me.
Gdyby ta Kayle miała ulta, to podejrzewam, że penta by tam mogła się trafić. Cholera, ale mnie palec boli. Mniejsza. Odpadania! Pewnie, no nie. Wybicie sobie to z głowy.
Your team has destroyed a turret.
Ten odcinek będzie najdziwniejszym odcinkiem ever. Nie no, no, nagrywanie customa samemu. No, o czym tu wspominać? Nie będę przecież dalej wspominał o Kongresie Nowej Prawicy!
An enemy has been slain.
Strength above all.
Double kill.
Wszyscy mówią, że Korwin jest dziwny i w ogóle, że... Bo tak tam mówi, mówią, już większość osób mówi, że Kongres Nowej Prawicy w ogóle nie, on się nie powinien dostać do Europarlamentu.
Ally has been slain.
Ale czemu nie? Został wybrany, tam ile się głosów został, no.
An enemy
I mam w dupie wasz hejt na niego.
Noxus.
I teraz będą mieli ból dupy o to, że Korwin jest w Europarlamencie.
Bo czemu? Bo czemu niby? Co, co wam zrobił Korwin takiego, że, że go nie lubicie? No co wam zrobił? No co?
Stay alert.
No powiedzcie. No nic wam nie zrobił. Możecie pisać w komentarzach, co zrobił wam Korwin, że go nienawidzicie. Odnośnie wszystkich lewaków.
Scourge
Przyznaję, że czasem się z nim nie zgadzam, no ale Boże, ja chyba w większości tematów zgadzam się tylko właśnie z Kongresem Nowej Prawicy, a nie
Exploit
z resztą. Bo co to? Tusk, Tusk złodziej sprzedaje nas Rosji, a Kaczyński dąży tylko do wojny. No i co? I co z tego wyniknie? Gówno z tego wyniknie.
Carve a path.
Gdybym w wyborach miał głosować na takie coś. Jakieś P O, PiSy, kurde, nie PiSy. To już wolę zagłosować na prawicę.
Slain.
Madness szaleńczy ty.
With overwhelming force.
Niech się nikt tym nie przejmuje. Ja to tylko puszuję. Łocie wariacie ten zasięg towera.
You have slain an enemy.
No łocie wariacie ten zasięg towera, no. Łocie wariacie.
You have been slain.
Pff. Ziggs najlepszy ult. O Chryste. Ja nie wiedziałem, że o tym ultem będzie rzucał. O Jezu. Co się tam stało? O Jezu. Ziggs chciał załatwić sprawę ultem, jednak nie wyszło mu to na dobre.
Your team has destroyed a turret.
Wow, łocie wariacie, co ten Rengar składa. Wesoło się nudzi.
Your team has destroyed a turret.
I have my
This is over! Takiego wała.
Enemy killing.
Madness! Nie! Madness!
Enemy double kill.
Rengar, leć po pętę. Abym się śmiał, jakby wbił. Bam! Jeden.
Double kill.
Drugi. I to na tyle.
Has been slain.
Stay alert.
Co uciekasz? Co? You scary? For Demacia?
Łocie wariacie cię. Aha! Nie!
You have been
Nie! Ten zasięg. Chwila! Riven jest z Demacji. Z Demacji. Z Noxus. Riven. Ty zdrajco. Jak możesz się przeciw mi? Sprawi. Kurde. Nie toleruję zdrady.
I do not tolerate cowardice.
Nie, nie, nie. Ja to zdrady nie będę tolerował. Bitch.
My
Bitch. Nie, nie, ja, ja tu trzeba ją, kurde, przykrócić. Skrócić trochę. O, tu zdradziecka się tu odnalazła. Bitch. W ogóle nie, to, to, nie.
is is dust.
Chodźcie tu.
You have slain an enemy.
Wszyscy. Ło.
An enemy has been slain.
Chciałem ją zabić.
An enemy has been slain.
Ej. Mój ult posłużył do zabicia tylko jednej osoby. Serio, sur?
You have slain an enemy.
<laughs> Jeszcze zabiłem. Tak, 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 tak.
Victory!
Nie zdążyliśmy. Dobra, więc to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Żegna się z wami Diablo kropka p l. Na razie. Nie zapomnijcie o tym, żeby oddać głos na kongres Nowej Prawicy. Bitch!